Walisz głową w mur, padasz na pysk.
Walisz głową w mur i padasz na pysk. Dłużej już, dłużej, nie można tak żyć. Mili Państwo, zachęcamy Was do lajkowania i śledzenia zespołu Na Marginesie. Stara szkoła prosto ze Szczecina. Hard and heavy, brutal thrash metal, radość, miłość, muzyka, pasja, gitara, bębny, hałas, wokal i bawcie się dobrze. Walisz głową w mur i padasz na pysk. Dłużej już, dłużej, nie można tak żyć. La la la. Pozdrawiamy wszystkich kumpli, ziomeczków i fanów zespołu Na Marginesie. Lajkujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Yo!
Siema!